Cześć! Kilka dni temu miałem okazję spotkać się i porozmawiać z moim przyjacielem, Bartłomiejem Kubkowskim.
Nazywam się Bartłomiej Kubkowski i w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jako pierwsza osoba w historii przepłynę wpław Morze Bałtyckie. Trzymajcie kciuki.
Bartek jest o tyle ciekawą postacią, bo zdecydował się już za miesiąc, w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego, przepłynąć wpław Morze Bałtyckie. Jeśli interesuje Cię, jak wyglądają przygotowania do takiego niesamowitego wyczynu, a co śni się człowiekowi, który dopiero co skończył karierę pływacką, oraz w jaki sposób można się pożegnać z państwową edukacją nie do końca z klasą. Oglądaj.
Partnerem odcinka jest właściciel aplikacji Biznes trzy zero. Biznes trzy zero wspiera polskich przedsiębiorców. Skorzystaj z okazji, wejdź na stronę biznes trzy zero kropka p l. Pobierz aplikację, dodaj ogłoszenie i zacznij zarabiać.